Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula.
Dziś naszym gościem jest Jerzy Lysy, radny, przewodniczący Bocheńskiej Wspólnoty Samorządowej. Dzień dobry, witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Czy w drodze na to spotkanie mijał Pan Plac Okulickiego?
Mijałem.
Pytam, bo jestem ciekawa, czy podoba się Panu zamontowana tam tydzień temu kurtyna wodna. Ta lokalizacja właściwa?
Nie, <laughs> ta lokalizacja jest jakimś takim ponurym żartem chyba. Po pierwsze, no, według mnie ona prowokuje generała Okulickiego, żeby zszedł po tych schodach i przeszedł pod kurtyną, tak jak mówią niektórzy złośliwcy, i wyszedł z placu Okulickiego, który jest według mnie błędem urbanistycznym, bo to jest plac niewykorzystany w tym mieście. No ale nie powinna tam być na pewno, jeżeli była taka wola kiedyś większości mieszkańców, pomnik Okulickiego powinien się znajdować, ale w którymś z narożników, bądź też powinien być przeniesiony na planty.
A co powinno tam być?
Żeby odfajkować temat, ta kurtyna została postawiona w miejscu, gdzie pewnie nikomu, poza uczniami szkoły muzycznej, nie będzie służyć. Ja nie wiem, czy to być może jest jakaś forma rekompensaty burmistrza za to, że przez 10 lat nie zapewnił, a obiecał szkole średniej muzycznej należytego, godziwego lokum. Ale to jest temat na inną rozmowę.
A zatrzymując się chwileczkę przy tematach wodnych, chciałam zapytać, czy tężnia się Panu podoba? Czy tężnia zdaje egzamin?
O, to są dwa pytania, na które odpowiedzi będą różne. Jako obiekt, owszem, podoba mi się. Czy zdaje egzamin? Absolutnie nie zdaje.
Dlaczego?
Po pierwsze, została źle usytuowana, bo została usytuowana kosztem jedynych boisk szkolnych, które mamy w centrum. Przypomnę, że dwie pozostałe szkoły pozostały, ale pozostały tylko dwa z trzech.
No ale boiska w ramach pracy pozostały.
Umówmy się, że ta modernizacja poprzez przykrycie tartanem nawierzchni asfaltowej nie jest żadną łaską ze strony samorządu, bo takie rzeczy powinno się już było zrobić 10 lat temu, wtedy kiedy nawet okoliczne wsie robiły takie boiska. Coś wiem na ten temat. No proszę Państwa, tężnia ma być jednym z elementów pełnego komfortu dla korzystających. A jakiż to będzie komfort, jeżeli 2 metry za siatką jest przez cały dzień harmider, bo dzieci jak grają w piłkę, no to krzyczą, czyli po prostu tych dwóch elementów nie powinno się w żaden sposób urbanistycznie łączyć. To zostało zrobione po to, żeby odfajkować temat. To zresztą kolejny przykład takiego podejścia w Bochni do zagadnień ważnych. Chcecie, chcecie, no to zrobimy, a nieważne gdzie, nieważne jak. Zresztą, jak Państwo wiecie, tężnia w przeciągu swojego krótkiego działania nie wiem, 4-5-miesięcznego już dwa razy się zaśmierdziała. To też świadczy o tym, że ci, którzy ją budowali, nie mają pojęcia o eksploatowaniu takich obiektów. I tyle.
Zatrzymując się chwileczkę przy plantach solinarnych, pojawił się pomysł, żeby w odrestaurowywanych obecnie budynkach pokopalnianych utworzyć Muzeum Minerałów. Czy według Pana to jest dobry pomysł? Czy to muzeum powinno tam powstać?
Zacznijmy od tego, że przede wszystkim powinny być już od dawna modernizowane i remontowane planty, które są obskurne, brudne i tak dalej. Pani pyta o to, czy tam powinna być
Muzeum Minerałów.
Muzeum Minerałów. No, byłem jednym z pomysłodawców tej idei, a nie zrobiłem tego bezpodstawnie, gdyż pan Jacek Kobiela, który kiedyś zakładał Muzeum Motyli i dzięki jego pasji powstało, wprawdzie prywatne, ale takie muzeum, którym Bochnia się już od paru lat szczyci i widzę to w różnych opracowaniach samorządowych. To tym bardziej uważam, jeżeli są wydawane tak duże pieniądze na ten barak, 4 ponad miliony złotych, to tam należałoby zrobić coś bardziej sensownego niż, z przeproszeniem, kolejną kawiarnię. Obok kawiarnia świeci pustkami. I punkt informacji turystycznej to jest w ogóle poroniony pomysł, gdyż któż to poleci z dworca albo z rynku, gdzie przyjedzie samochodem z zewnątrz.
No i może w drodze na tężnię ktoś tam może wejść.
Może w drodze, tak, zdarza się tak czasami, że proszę panią, że szuka pani pewnej ważnej rzeczy, która powinna być pod ręką i znajduje ją pani pod szafą. Znalazła pani? Znalazła pani. Tak samo będzie z poszukiwaniem punktu informacji turystycznej.
A jak się Panu podoba rynek? Teraz nabiera takich solnych akcentów.
Solne akcenty są dobre. Rynek ma według mnie jedną zaletę, że jest w tej chwili zadbany. Po tym remoncie zatracił swój charakter. Charakter rynku w małym, średniowiecznym miasteczku, który to rynek do niedawna jeszcze miał przy wszystkich mankamentach. <clears throat> Miał swoją duszę, miał swoją zieleń, miał swoje miejsca również parkingowe, co jest ważne w mieście, gdzie w ogóle nie ma praktycznie od 10 lat żadnego nowego parkingu w centrum. No i rynek stał się taką rzeczą, którą można by było robić, gdybyśmy mieli od 10 lat gotowy łącznik z autostrady, gdybyśmy mieli obejście drogi wojewódzkiej.
Ale jest to też wizytówka miasta.
Jest to wizytówka miasta, jak najbardziej potrzebna.
Miasta, które pretenduje do miasta uzdrowiskowego, turystycznego.
Proszę Państwa, żeby nie było tak, że ja krytykuję totalnie wszystko, co w tym mieście się robi. Ja uważam, że i tak zresztą jak większość mieszkańców, no wreszcie zabrali się do roboty. Państwo zwrócicie uwagę, że na niektórych przypadków sam fakt wzięcia się do roboty jest już pozytywem. No to jest niezwykle wymowne. No ale jeżeli się robi i jeżeli pracownicy czy urzędnicy najwyżsi biorą całkiem przyzwoite pensje, to należałoby wymagać, żeby zrobili to jeszcze dobrze.
Wspomniał Pan przy ocenie rynku, że no nie rozprawiono się z niezbyt dobrym układem komunikacyjnym. Nadal przez centrum miasta przebiega droga wojewódzka. No nie udało się jej wyprowadzić.
Znaczy, w jakich kategoriach pani mówi, że się nie udało?
No nadal przebiega przez centrum miasta.
To przecież to nie może być tak, że się uda lub nie uda. Po prostu nikt tego nie zaplanował. Mało tego, zwalanie w tej chwili na Zarząd Dróg Wojewódzkich, że nakazał uspokojenie, bo tak to się brzydko nazywa, ruchu w tym zakresie, jest bzdurą, albowiem nie ma alternatywnej drogi wojewódzkiej. Przypomnę, że droga ulica Kazimierza Wielkiego, ulica Szewska, ulica później Planty, Regis, aż w kierunku Proszowskiej, to są wszystko drogi wojewódzkie. Więc jeżeli byliśmy na takim etapie, że nie mamy tych obwodnic, to nie wolno było absolutnie rezygnować z dwóch nitek na Pierzei Zachodniej i nie wierzę w to, żeby Zarząd Dróg Wojewódzkich tego nie potrafił zrozumieć. Natomiast uważam, że zbędne, kompletnie zbędne są te wielkie chodniki, tam 10 czy 12-metrowe. Oczywiście z okazji imprez one się na pewno przydadzą.
Mhm. A tak z pozycji,
Widziała Pani, jak odbywają się, jak się odbywa ruch samochodów?
jak się parkuje, tak.
Ruch samochodów odbywa się jak strumyk, który jeszcze płynie za kolami.
No właśnie, z pozycji użytkownika zrobiło się trochę cieśniej.
No, jest to błąd taktyczny, docelowo jak najbardziej tak, nawet łącznie z kompletnym wyłączeniem ruchu z rynku, ale to za, nie wiem, przy tej ekipie to za 20, za 25 lat.
Mhm.
Być może inna ekipa zrobi to za 3 lata.
Zmieńmy temat. Za kilka dni w Brzesku odbędzie się spotkanie samorządowców, które utworzą społeczną inicjatywę mieszkaniową Małopolski w Brzesku, a nie w Bochni, bo Bochnia ostatecznie nie przystąpiła do tego projektu.
No ja widziałem, że jak w świetle Jupiterów, w świetle fleszy, burmistrz podpisywał akcesję do tego pomysłu.
Dlaczego tak się stało? Bo tutaj chyba nie burmistrz zawalił, tylko radni.
Uważam,
I to radni Prawa i Sprawiedliwości nie poparli projektu rządowego.
dlatego czuję się podwójnie zdziwiony, bo uważam, że jeżeli dają, to trzeba brać. To tak jakbym namawiał wszystkich, żeby nie brali 500+, bo jest to pomysł, powiedzmy, ekipy tej, która mi się nie podoba. No jest to błąd. Błąd i niestety ma Pani rację. To nie jest błąd burmistrza, to jest błąd koleżanek i kolegów radnych.
Głównie Pan krytykuje burmistrza, ale głosował Pan za absolutorium podczas ostatniej sesji. Absolutorium, które oceniło pracę właśnie burmistrza pozytywnie.
Komisja rewizyjna powinna i radni również później w głosowaniu powinni uwzględnić okoliczności, możliwości wykonania tego budżetu. No, Państwo wiecie, w 2020 roku mieliśmy koszmar covidowy, w związku z tym, chcąc być uczciwym i rzetelnym, aczkolwiek niechętnie zaproponowałem, żeby zagłosować za. W uzasadnieniu stanowiska Komisji Rewizyjnej, do której należę, jest zapis, że w normalnych warunkach były to podstawy, aby tego absolutorium nie dawać. Natomiast co do wotum zaufania. W tamtym roku radni nie dali burmistrzowi wotum zaufania. W tym roku ja uważam, że jeszcze szereg tematów takich, no powiedziałbym, kuriozalnych zachowań burmistrza świadczy o tym, że nadal nie powinien mieć zaufania. On ma bardzo kiepskie zaufanie w społeczeństwie w tej chwili, ale wśród radnych, którzy są w jakiś sposób lepiej czy gorzej powiązani z opcją rządzącą, no też chyba były podstawy, żeby nie dać.
I kolejne wybory samorządowe już za 2 lata, bo jesteśmy po półmetku kadencji.
Tak.
To pytanie zadałam też burmistrzowi i zadaję też Panu, czy chce Pan być burmistrzem Bochni, czy będzie Pan kandydował w kolejnych wyborach samorządowych?
Wie pani, w normalnych warunkach do głowy by mi takie coś nie wpadło z racji tego, że przecież ja już raz wystartowałem w wyborach samorządowych w sytuacji takiej, aby, no mówię uczciwie, aby nie dopuścić do wygranej w pierwszej turze, zresztą bardzo fajnego, miłego kandydata, ale który był sterowany przez partię polityczną, czyli ośrodek dowodzenia miastem Bochnią byłby w Proszowicach, w Tarnowie, nie wiem gdzie. Natomiast widząc, co się dzieje i widząc, że ludzie, którzy rządzą miastem, no nie mają wizji rozwoju tego miasta, ja bym nie wykluczał tego. Proszę panią, obecny prezydent Stanów Zjednoczonych wystartował do wyborów mając lat 78, a poprzedni młodzieniaczek miał 74.
75.
Miał zresztą, jak pani wie, śliczną żonę, która mu w wyborach niewątpliwie pomogła medialnie. No więc, ponieważ u mnie wszystko się też dobrze składa, więc ja bym tego nie wykluczał.
I tu stawiamy kropkę nad i. Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę.
<laughs> Dziękuję pani, dziękuję państwu.